Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kiedy kilka tygodni temu byliśmy tutaj e, w Szczecinie u kolegów Tadeusza Kapturskiego i Rafała Grzybowskiego. No kolegi Tadeusza nie zastaliśmy, bo był niestety nieszczęśliwie po wypadku, w którym złamał siedem żeber, tutaj od tych schodów właśnie spadł, leżał wtedy.
Przepraszam.
Tutaj nam prezentował y, gołębie i co ma z nimi być. Tutaj kolega Rafał. Wtedy mówiliśmy, że będziemy tych gołębi tutaj sprzedawać. Tych gołębi było około 350 sztuk wszystkich, tak?
Tak.
Sprzedaż się bardzo udała, gdyż zostało tylko jeszcze 59-60 gołębi, takich, które na aukcję wystawiamy.
Tak, 60 i jest kilka takich zamówionych.
I tu mamy też kilka takich gołębi, kilka zamówionych, które za chwilkę będą ten, ale,
Kilka zamówionych jest. W jednym przedziale, w drugim.
Nie, ja nie mam, ja nie mam zdrowia.
Natomiast jest y, pięć gołębi takich, które yy,
ale
Y, Dowiem, do, dowiem się.
wiemy z jakich są połączeń, czyli Bójk y, Arden razy Elias, czyli Jansen. Tylko mm, nie wiadomo jest szczegółowo po czym dokładnie.
po, po czym dokładnie?
Wiadomo, że to jest Bójk Elias, ale, ale nie wiadomo po jakim.
Po prostu
Na pewno samica Bójk, bo było, było sześć takich samic i na pewno samiec Elias ale nie wiemy po których i, i to za jakąś tam symboliczną kwotę tych pięć gołąbków byśmy byli w stanie mm, komuś y, oddać.
tak, ale mamy też te gołębie, które są y, ostatnie te sztuk, to jest 59 sztuk, takie, które mają wszystko, pełną dokumentację.
Na aukcji.
To są gołębie, jak kiedy robiliśmy zdjęcia, to były gołębie y, czyste Janseny, braci Elias, było dużo gołębi Roberta Matiasa Klementów, były gołębie mm, bójki kilka, no po prostu różne.
Wicharego. Bójko i...
To są takie, co ostatnie wam zostały, tak już?
Tak, ostatnie to jest praktycznie gdzie- cały rozpłód, który był, to, to został tam pojedyncze sztuki i zostały sprzedane, ale tak generalnie yy, młode wszystkie lotowe poszły, zostały cztery, ale to są do wysłania.
Młode, wszystkie lotowe też poszły, wszystko.
Więc młodych z roku 2015 nie ma ani jednego. Został tylko rozpłód i, i kilka gołębi e, lotowych.
Kolega Tadeusz, który, że tak powiem, ostatnio miał tego pecha, że w szpitalu wylądował i to chyba przypieczętowało los tych gołębi, w sensie, że poszły na sprzedaż, ale już się chyba kolega dobrze czuje.
To znaczy, to znaczy yy, zostały sprzedane nie przez to, że spadłem, ale, ale, ale jaki pech.
Ja wiem, ale to przypieczętowało chyba.
Yy, 15 lat chodzę po tych schodach, śnieg, mróz, a tu yy, troszeczkę popadało, pośliznąłem się z dwóch metrów, u- upadłem tutaj na pięć żeber złamałem, no teraz już jest trochę lepiej, ale, ale no jeszcze obolały i tego, no ale no co zrobić, no będę tęsknił za tymi gołębiami, ale nie ma zdrowia koło tego chodzić. Rafał też, no tak mu tak mu już przedstawiał na filmie, że y, praca tak jest, nie.
No praca. No właśnie rozmawiamy, on my tutaj robimy zdjęcia, ale on mówi, że za chwilę musi kończyć o 16, musi iść do pracy, a jutro nawet mimo tego, że chyba nie będzie w pracy, to musi iść na jakieś szkolenie z rana, także cały czas coś jest.
No więc, no więc właśnie, no i szkolenie tak, no ale y, w przyszłym sezonie y, z tego co on y, mówił, to mówił, no będzie praktycznie przez cały dzień będzie zajęty w pracy.
No to wtedy nie ma co się zajmować gołębiami.
Y, Ja niestety nie mam zdrowia na to i tutaj tak żeśmy wspólnie podjęli decyzję, że likwidujemy hodowlę i łącznie z tymi gołębnikami, ze wszystkim, wszystko.
Ale one zostaną całkowicie zdemon- zdemontowane. Tutaj popatrzmy.
To znaczy tak, gołębnik y, to jest cały gołębnik y, z drewna.
Yy, oczywiście drewno było be- bejcowane i tak tu nie ma kornika, nie, wszystko zdrowe. Natomiast no, ja to mówię tak symbolicznie za złotówkę, ale to ktoś by musiał to rozebrać,
Przyjść sobie po prostu zdemontować, jakby, jakby był zainteresowany.
zdem, zdemontować łącznie, łącznie z wojlerami, ze wszystkim.
O. To ja może pokażę, o tutaj jak wygląda to, to jak to wyglądają te...
To jest piętrowy gołębnik, w środku są schody, przejście, korytarz.
Tak. Można by było go rozkręcić. Jeżeli całego nie, to można chociaż te elementy wykorzystać.
No nie no, albo pójdzie, albo pójdzie w całości, albo w ogóle. No to, no więc y, tutaj jak ktoś przyjdzie, to ma zrobić porządek i, i y, te też.
Dokładnie. O, tutaj mamy też te gołębniki z tyłu. Te też z tyłu? Te?
To znaczy może jeszcze nie w tym, bo pra, prawdo, prawdopodobnie komuś może jakiś gołąb uciec, bo tu naprawdę dużo gołębi poszło, prawda? Tu cho- jeżeli chodzi o gołębie, o gołębie lotowe, także ja muszę coś zostaje, że jak coś wróci, a hodowca, który nabył, no to ja muszę tego gołębia zwrócić, prawda, jeżeli do mnie wróci.
To coś trzeba zostawić, żeby mogło...
Także, że tutaj jeszcze ten zostanie pewnie y, przez, przez rok, ale będzie wszystko zlikwidowane i
I to ja jest jeszcze właśnie przy okazji, to może przejdziemy tam do rozpłodu, bo tak jak pokazywaliśmy go kiedyś, jak kolega sobie to właśnie pechowo, to w zeszłym roku kolega nabył, zrobił taki ładny rozpłód, dokładnie wszystko podzielone.
no tak.
No a teraz z uwagi na te okoliczności, popatrzmy, o, wejdziemy może, o, pokażemy. Tutaj jest puściutko i też wszystkie tak samo, może ktoś już, część została sprzedana tych cel, ale zostały tutaj jeszcze ile ich tu jest?
Yy, Jest 26 cel do, do sprzedania. Yy, o, tak.
Z karmikami, tak wszystko gotowe.
Oczywiście tej, w tej chwili to jest wyczyszczone i złożone, prawda? Bo są te ruszta do tych cel, o, tak jak tutaj widać, prawda?
Tak, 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 tak.
Yy, w- Te karmiki, one są tam już poskładane, ale tak tutaj zawiesiłem, że, że, żeby było widać jak, jak, jak to wygląda i
Widzimy o właśnie jak to wygląda. Można sobie, jakby ktoś miał chęć takie coś też może nabyć. Tutaj kolega okazyjnie, bo tutaj za całą taką klatkę z wszystkim yy, cena jest atrakcyjna, także kolega, jeżeli będzie yy, ktoś zainteresowany, to na pewno dogada się tutaj. O, zobacz.
to jest naprawdę wygodne, o tak jak widać tutaj było wszędzie notowane, gdzie jaka para.
Gdzie który gołąb, bo zobaczmy.
Tak jest, dwie miski się wkłada i w jednej wychowują, w w drugiej już tam y, jajka. No, u mnie to jest o tyle było dobrze, że ja mam y, zaplecze jeszcze y, tak zwane mamki, że jak już była obrączka za, założona u młodego, no to były podkładane do, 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 do mamek, a tutaj się skracało lęgi, no ale, ale to, y, no jest jak jest. Jest naprawdę bardzo wygodne i, i spokój. Y, Nie ma, nie ma dużo pracy.
I, nie, I jest zawsze pewność tego, że to jest to sparowane właśnie tak jak należy.
Jest no, tak się powinno prowadzić hodowlę.
No właśnie.
Jeżeli ja wystawiam rodowód, ja muszę być na 100% pewien, że to jest po tym, a nie po innym gołębiu.
Tutaj a propos tych gołębi jeszcze, Rafał, tutaj jeszcze może opowiesz coś tutaj, y, czy tutaj, czy na zewnątrz. Y, Opowiesz może jeszcze o tych, bo mamy, mówiliśmy te ostatnie 59 sztuk z tych 350, które zostały, to y, które ta takie gołębie, y, jakie to są gołębie o takie? Bo ja już mówiłem, że są Eliasy, bo widziałem jak były robione Roberta i Matiasa Klementów gołębie są. No i dużo, dużo innych. Gerstenberga widziałem jeszcze, Ardeny były od Machela Bujka.
Tak. Yy, s- tak, jest, są jeszcze dwie samiczki od bójka.
W granicach 8-9 sztuk od Eliasa, braci Elias, to są z Jansenów.
To stąd są te gołębie właśnie z rozpłodu wyciągnęliście?
Tak, dokładnie.
To jest ta końcówka wasza.
Tak, to jest no mniej więcej tyle, ile jest celi, tyle mniej gołębi, tak, tak, tak by wychodziło, bo to jest całość. Są y, trzy, trzy oryginalne samczyki od e, Verkamena. Mm, to są gołąbki.
Na co warto, warto zwrócić uwagę, są gołębie z 2012 roku, tak?
Tak, tak, to jest, y, jest syn Bambiny, to jest dwa razy pierwszy narodowy konkurs, to w Belgii mm, bardzo mało gołębi takich jest, żeby dwa razy narodowy konkurs jeden gołąbek wygrał, a to jest syn takiej samicy o nazwie Bambina. Jest wnuczek Beckhama, mm, tam i jest jeszcze y, inbred na Iron Svena, a on wydał y, pierwszą samicę w Belgii w kategorii D. Mm, Później Robert Matthias Clement jest 9 sztuk mm, y, generalnie z gołębi Prange, tam jest też wnuczka 261, 10 razy pierwszy y, i y, linia ich, jego dwóch olimpijczyków, czyli 87 i 470. Mm, Co tam jest? Jest y, stary, ale taki wartość, bardzo wartościowy gołąb z 2004 roku, y, Inbred na Nationala. On jest wnukiem Nationala, ale jest wnukiem i podwójnym prawnukiem. Ale 100% płodny, 2004, ale fizycznie i jeszcze tak jak wygląda, to co najmniej myślę dwa lata będzie płodził. Mm, Z takich gołąbków, które warto by było wyróżnić, to na pewno z Eliasów numery 52, 53, 75, 55. Mm, Z, e, później mm, z deklaków to 15, 11, 186, 15, 11, 164.
To są oryginalne deklaki, czy nie?
Mm,
To są
To są 100%, 100% deklak
Nie, to są położy.
Deklak?
od Ankerschmidta.
Tak.
Mm, Później jeszcze jest.
Przeważnie to jest, przeważnie to jest linia 613 de Knok.
Mm, Później jeszcze jest taki gołąbek e, e, 21 e, 275. E, To jest samczyk, którego pełen brat wydał e, najlepszego lotnika oddziału, a po nim też był roczniak. W zeszłym roku miał 9 konkursów. Mm, Później jest jeszcze 6 czy 7 samic od Wicharego. E, One są wszystkie z 2008 roku.
Gregor Wichary, tak, od Grzegorza.
I po każdej z tych samic był gołąb, co albo miał dwucyfrową ilość konkursów, albo 3-4 konkursy w dziesiątce na oddział. Po każdej jednej, która tam jest. Mm, Później jeszcze jest yy, moim zdaniem najbardziej wartościowy gołąb, czyli matka tego drugiego lotnika w Polsce w maratonie. On był też czempionem oddziału, numer 953.
To jest jaki gołąb? Polski? Nie.
Tak, nie, od Ronalda Gerstenberga 953 0, 08 953 niebieska samica.
Czyli DV 1790, rocznik.
Niestety samczyka nie mamy.
Z tej pary.
Nie macie. Już poszedł wcześniej.
Nie.
Mm, Nie, akurat y, nieszczęśliwie uciekł z, z woliery, także
Nie? Aha.
Już, już tutaj po lęgach, już po lęgach przenosiliśmy go tam, y, jakoś do, nie domknąłem wojlerę, patrzę, no uciekł.
no tak to się załatwia.
A ten gołąb nie latał i, i kamień w wodę.
No.
Szkoda, bo naprawdę bardzo dobry samczyk.
No tutaj teraz, kiedy y, nie będziecie już mieli gołębi, to będziecie mieli dużo wolnych pomieszczeń, tam żadnej hodowli nie otwierać będziemy tutaj? Nie wiadomo.
Wszystko zależy od Rafała.
Aha. No ale Raf, u Rafała, Rafał jest taki, o tak bez entuzjazmu, ale praca to tak wypełnia y, cały dzień, że później nie ma czasu na te gołębie, a każdy kto hoduje to wie, że to jest zawsze kosztem czegoś.
Dopóki, ja powiem tak, dopóki ja będę żył, a Rafał powiedzmy czy za rok, czy za pięć lat będzie chciał zająć się hodowlą, w każdej chwili może przychodzić i zaczynać od początku.
No, postawisz gołębie już wtedy, bo te już będą rozebrane, załóżmy, nie?
Nie ma, nie ma problemu żadnego.
No nic, także mm, y, na razie dziękujemy.
Tutaj mamy jeszcze trzy samiczki, w tym...
To mówiłem,
A to już
Aha,
wspomniałem.
mówiliśmy, ale mamy jeszcze coś takiego, zapomnieliśmy o jednej rzeczy, bo mamy jednego gołębia, który po prostu y, troszeczkę ma problemy samiczka ze znoszeniem jajek.
wspomniałeś, tak?
Opowiedz o niej jak to było, ale ona to będzie jako takim y, dodatkiem dla tego, kto po prostu nabędzie za najwyższą sumę na
Tak.
To jest dobre, bardzo dobre potomstwo ta samiczka daje.
aukcji.
No tylko, że
To jest y, tego typu gołąb, że mm, 447.
A powiedz jaki to jest numer gołębia? I to jest gołąb y, o Grzegorza, czyli DV06496.
Y, Też od Wicharego, samica. Mm, Po niej samica miała z 5 lotów 14 w C koeficjent. Mm, Między innymi była pierwsza w okręgu na 8000 gołębi z maratonu takiego 13 godzin. Mm, Ale to jest tego typu gołąb, że mm, w zeszłym roku była parowana w takich celach. Do czerwca nie zniosła ani jednego jajka, tylko w swoim macierzystym gołębniku, którym jako roczna była przywieziona pierwszy raz, to, to tylko tam zniosła od czerwca.
Tu z tyłu co widzimy? Mhm.
Dopiero myślałem, że to jest przypadek. I w tym roku w tych celach z trzema różnymi samcami do czerwca z żadnym wydawało się, że się naniesie, nie naniosła się. Po czym jak ją tam przyniosłem, 7 dni zniosła. Dlatego od razu informuję,
no, no tak uparta jest, no.
że no może być problem, dlatego jest jako dodatek, ale no jeśli był, byłbym pewien, że ona się naniesie, to na pewno jest gołąb y, bardzo, bardzo wartościowy.
Wartościowy.
Bo no, że jakby jeden konkurs ta samica dorobiła, to myślę, żeby była, y, nie myślę, tylko byłaby olimpijką. Y, Więc y, no, myślę, że osoba, która wylicytuje gołąbka najdroższego, to będzie miała taki dodatek.
Będzie czasu miał.
Nawet jakby zniosła jedną czy dwie pary jajek, to będzie miała dodatek taki.
Ale może się uda, no.
Myślę, że no. No nie, dlatego, że jest problem, to od razu informujemy, żeby to nie było, że ktoś zapłaci jakąś obojętnie jaką sumę i będzie miał pretensje, że, że został gołąb e, sprzedany.
Co nie znosi jajek.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć, że y, jeżeli, jeżeli y, znajdzie się y, nabywca na całość, y, Y, Zanim się ukaże na aukcji,
Ukaże na aukcji, bo tak się umówiliśmy właśnie, że puścimy film i jeżeli po prostu będzie tak, że yy, gołębie będzie zainteresowany ktoś, to kupi, czy nawet może chyba nie, ca- nie wszystkie, tylko część, tak, większą.
to znaczy najlepiej byłoby jakby, jakby poszły wszystkie, wtedy będzie naprawdę atrakcyjna cena.
Wszystkie. Ta końcówka już znaczy się, ta, tego rozpłodu.
Y, No te, które, te, które, te, które zostały.
Te zostały właśnie, tak. Dobrze.
Także będzie atrakcyjna cena i tutaj naprawdę to jest, ja, ja powiem tak, to jest materiał już wyselekcjonowany, y, gdzie y, naprawdę w- dają bardzo dobre potomstwo y, te gołębie w różnych kojarzeniach.
Tutaj dzwonić można do kolegi Tadeusza czy Rafała, tak?
Y, Tu nie ma co patrzeć na to, że to, jest, że to są gołębie y, z 2007 roku, <coughs> ale wszystkie gołębie są ym, 100% płodne. Zresztą nigdy bym nie sprzedał gołębia, który miał problem y, ze znoszeniem jajek, czy ewentualnie były, były y, niezapłodnione.
Z płodzeniem.
Nigdy bym takiego gołębia nie sprzedał, nie oferował nikomu. Y, Gołębie y, są w 100% płodne, także no, zachęcam do, do obejrzenia filmu i podjęcia decyzji.
I jeszcze my zachęcamy do tego, żeby może się znajdzie ktoś, kto te cele piękne kupi, które tutaj są, ale też jakieś inne elementy wyposażenia kolega ma jeszcze też?
Yy, tak, no są karmiki automatyczne, ja to muszę pomyśl, no troszeczkę jeszcze jest to obolały, prawda, ale dojdę do siebie troszeczkę, to tam tu posprzątam.
No.
To są już takie drobne sprawy, no.
Dobrze. Czyli tutaj w razie czego to ktoś może zadzwonić.
Podejrzewam, że tu na miejscu już tam ktoś yy, nabędzie to wszystko.
Sobie. Dobrze. Także na razie dziękujemy, życzymy powodzenia i zdrowia przede wszystkim.
Również dziękuję. Również dziękuję.
Do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.